na rekrutacji jest tutaj list wentujard shuttle run. pozycja wyjściowa w jest z tak zwanego three point stance, czyli trzech punktów otwarcia. polega to na tym, aby przebiec do jednego kona oddalonego o 5 yardów później z powrotem 10 yardów do drugiego i z powrotem w miejsce, w którym się zaczynało Drugim drillem jest drill o nazwie Tricon Drill. Ten drill rozpoczynamy również z Tricon Standu, czyli z pozycji trzech punktów podparcia. Zaczynamy bieg, przebiegamy za pierwszym pachołkiem, obiegamy drugi i wracamy z powrotem za pierwszym pachołkiem do punktu wyjścia. Kolejnym drillem jest 40 yard dash. W tym drillu chodzi o to, aby przebiec odległość 40 yardów jak najszybciej. Technika startu jest dowolna. Kolejnym drillem jest skok dal z miejsca. Chodzi w tym drillu o to, żeby skoczyć tak dalej z miejsca po skoku, trzeba. Wstać stać w tym miejscu, gdzie nam się wylądowało Kolejnym drillem są pompki. W tym drillu chodzi o to, aby zrobić jak najwięcej pełnych pompek w czasie jednej minuty. Zacząwszym ćwiczeniem będzie łapanie piłki. Zawodnik będzie musiał wziąć określoną ścieżkę i złapać piłkę rzuconą przez rozgrywającego.